Miłość jest ważna, bo przynosi światło, które pozwala wędrować w nieznane. Chciałabym darować ci siłę, byś w każdym momencie zmagania się z tym światem czuł moje wsparcie. Chciałabym dać ci tyle siły, byś w każdej ciemności czuł moją rękę na swoim sercu.
Jesteśmy w klubie Carpe Diem w Częstochowie. Za nami mega energetyczny, cudowny koncert zespołu Naaman. Z nami przeurocza i obdarzona pięknym głosem wokalistka Nadia. Witam.
Witam serdecznie.
Przyjechaliście tutaj w trasie, która, po której jeździcie po klubach w Carpe, w Carpe Diem w całej Polsce. To jest drugi wasz koncert. Powiedz na początek, jak wrażenia, bo no rozbujaliście publikę tak stopniowo, stopniowo, jednak no już na koniec była naprawdę rewelacja.
Wiesz co, ja w ogóle to jestem przeogromnie szczęśliwa, bo byłam pełna obaw generalnie. Te rejony Kraków, Rzeszów, Tarnów, Częstochowa, nie za często tutaj gramy, a w niektórych miejscach w ogóle gramy pierwszy raz i to jest dosyć daleko od Wrocławia i nie sądziłam, że ktoś będzie po prostu znał nasze numery, czy że będzie tak, tak cudowny odbiór, że będzie czasami tyle znajomych, w, tak jak w Krakowie wczoraj. Dlatego jestem przeszczęśliwa ogromnie, ogromnie i bardzo pozytywnie zaskoczona. Naprawdę mega się cieszę.
Byłem no pozytywnie nastawiony, jednak no ten koncert przerósł moje oczekiwania.
Cieszę się bardzo.
Powiedz, jak w ogóle się dzieje, że nie jesteście, nie wiem, bardziej znani w Polsce?
Wiesz co, no mam nadzieję, że już niedługo. <laughs> Nie wiem, no nie wiem jak to się dzieje. To jest chyba kwestia tego, że e, trzeba po prostu wypracować sobie to, żeby być znanym. No to nie jest tak, że wchodzisz raz na, raz na scenę, zrobisz jeden koncert i jesteś znany. No po prostu musisz grać, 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 grać. I taki mamy też plan.
Wasz debiut sceniczny dwa tysiące trzeci rok, z tego co wiem.
E...
Co od tego właśnie się, od tego czasu się zmieniło?
Wiesz co, w ogóle ten dwa tysiące trzeci rok to jest taki mega umowny. Chłopcy grają bardzo, bardzo długo. Zaczynali jak mieli tam, nie wiem, z szesnaście lat w dziewięćdziesiątym ósmym. I tak naprawdę ten zespół w takiej formie jak teraz istnieje dokładnie od pięciu lat chyba, od kiedy przyszłam ja, bo wcześniej było w ogóle dwóch wokalistów, był zupełnie inny klimat. Także ciężko w ogóle jakiekolwiek daty mm, zaplanować, nie możemy zrobić sobie urodzin, bo nie wiemy na kiedy robić te urodziny i ile mamy lat tak naprawdę. Chłopcy grają, tak jak mówiłam wam, bardzo, bardzo długo. Ja po prostu liczę na Naaman, jako dla mnie istnieje od wtedy, kiedy ja przyszłam, bo wcześniej było, tak jak mówię, zupełnie co innego. Co się zmieniło od tych pięciu lat? No mnóstwo rzeczy. Przede wszystkim to jest mój pierwszy zespół, jedyny zespół, z którym grałam tak, tak poważnie. Były jakieś tam epizody wcześniej, ale taki poważny to jest jedyny mój zespół. I ja po prostu całe serce mu oddaję. I dużo, naprawdę ogromnie wiele się zmieniło. Przede wszystkim, no wiadomo, że zmieniłam się cała ja scenicznie. Na początku jak wychodziłam, to taka byłam Przerażona trochę, tyle ludzi, Boże, patrzą na mnie. A teraz po prostu uwielbiam ciągnąć od ludzi tą energię.
No było to widać dzisiaj.
Jak, nie, no nie, <laughs> naprawdę, jestem po prostu przerośnięta tymi wszystkimi pozytywnymi odczuciami i ciężko mi nawet o tym mówić, ale naprawdę uwielbiam stać na scenie i czuć, jak ci ludzie, wiesz, bansują w tym samym pulsie, w którym, który czuję ja, a to, jak widzę, jak śpiewają nasze teksty, to już w ogóle mnie po prostu wzrusza na maksa. Zmieniło się mega dużo. <laughs>
Nawiązując do nazwy, bo z tego co wiem, Naaman według Biblii to jest dowódca tam wojsk syryjskich dokładnie, który był trendowaty, jednak został oczyszczony.
Wojsk syryjskich.
Co on ma wspólnego właśnie z wami?
Wiesz co, musiałbyś na pewno spytać o to chłopaków, bo ta nazwa powstała w dwutysięcznym roku chyba, albo i nawet wcześniej. Także y, ciężko mi się wypowiadać na ten temat. Y, ja powiem wam od siebie tyle, że przez pierwsze trzy miesiące nie potrafiłam powiedzieć ludziom, w jakim ja zespole gram. <laughs> Naprawdę ta nazwa jest tak trudna, że gdzie nie pójdziemy. Był kiedyś jeden, mogę tak sobie w ogóle się wywodzić? Nie wiem.
Możesz, możesz.
Tak? Aha. <laughs> Był kiedyś jeden koncert, y, jakiś pan z nadmorza był i przez trzydzieści minut próbowałam mu powiedzieć, jak się wymawia Naaman, bo on robił coś na zasadzie man, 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 jak? <laughs> Naaman, man, man, słucham. <laughs> Po prostu jest tak dużo problemów z, to, z tą nazwą, że yy, no jakoś nie, niezadowolona jestem do końca z niej. Ale śmiesznie jest chociaż, ciekawie. I bardzo mało osób powiedziało tak jak ty, że to jest Naaman, a nie Naaman. Także szacun. <laughs>
Wasza płyta debiutancka, dwa tysiące jedenasty rok, zatytułowana Siła. Dzisiaj wspominałaś, że druga płyta już jest w drodze, że tak powiem. Kiedy możemy się jej spodziewać?
Wiesz co, plany mamy na listopad, natomiast yy, ciężko mi powiedzieć, ciężko mi obiecać, że to będzie listopad, bo wiadomo, że to wszystko zawsze się przesuwa i to jest możliwe. Natomiast materiał, ten, który mogliście usłyszeć tutaj dzisiaj, było bodajże siedemnaście kawałków, z czego dziewięć było z tej drugiej płyty już. Także y, płyta już jest tak naprawdę praktycznie y, ku końcowi, dobiegają prace te nad tą płytą, więc myślę, że na listopad mam nadzieję, że jakoś tam się wyrobimy i będziemy mogli zrobić premierę na jakimś ciekawym, fajnym festiwalu.
Teraz jest okres, no jesteście w trasie, jednak no trasa się skończy trzydziestego, tak jak wcześniej już mówiłem, ta po Carpe Diem. Co dalej? No bo jednak teraz wakacje, festiwale,
Wiesz co, jeszcze w międzyczasie, zanim trasa Carpe Diem się skończy, gramy we Wrocławiu na strefie kibica.
czyli jednak znowu euro.
<laughs> Tak, koko, koko. Yy, potem gramy Regeland szóstego, jedenastego udało nam się dostać na scenę główną na slocie, także będzie bardzo pozytywnie. Yy, w lipcu zrobiliśmy sobie troszeczkę wolnego po to, żeby tą płytę trochę nadgonić. Yy, potem w sierpniu gramy tam też kilka koncertów, też po to, żeby trochę tą płytę zdążyć, zdążyć nad nią popracować.
Więc tak spokojnie. Czerwiec mamy bardzo, bardzo taki intensywny, natomiast dwa pozostałe miesiące tak spokojnie na luzie. Festiwale jakieś tam większe, a tak to spokój i cisza.
Zatem dziękuję raz jeszcze za koncert, który naprawdę był mega, mega, mega dobry.
Bardzo dziękuję.
No i obyśmy się spotkali przy promocji drugiej płyty w Częstochowie.
Mam nadzieję, mam nadzieję. Dziękuję.
Dzięki.
I can promise you that everything is gonna be alright tonight. Słyszeliście, jak chomik śpiewa kiedyś? Posłuchajcie.
Everything is gonna be alright tonight.
Czy możecie mu pomóc trochę?
Everything is gonna be alright tonight.
Zbyt dobre to Somersby chyba. Spróbujmy teraz może wy. Everything is gonna be alright. Nie słyszę kiedy, chyba nie dzisiaj. Spróbujmy jeszcze raz może. A tu stoi everything is gonna be alright. Kiedy? Oh yeah! A teraz tyły się uaktywnią trochę. Ja was nie słyszę stąd. Everything is gonna be alright. Kiedy? No tak może, może. Spróbujcie. Everything be alright. Kiedy? A teraz słuchajcie wszyscy razem. Everything is gonna be alright tonight.